Mój Bóg. Mój Boże, Ty zasiadasz na wiekuistym tronie, przed którym rozlewa się morze, co postać kryształu ma. Władasz potęgą, Twój głos jak huk grzmotu. Niewysłowiona jest chwała Twa. Aniołowie, starcy, byty, które otaczają Cię, bez spoczynku, dniem i nocą uwielbienia nucą pieśń. Ona płynie przez przestworza, prosto w serce trafia me, rozpalając całe wnętrze, w ustach mych pojawia się. Tyś jest święty, Tyś wszechmocny, Ty byłeś, jesteś i zawsze będziesz trwał. Ty stworzyłeś wszystko wokół, z woli Twej istnieję ja. Niepojęty i wspaniały jesteś, Panie, Królu mój. Znasz me czyny, moje myśli, duszy biedę, pracy trud. Ja niegodna, mała, grzeszna, kieruję wzrok na stopy Twe. A Ty bierzesz mnie na ręce, tulisz do policzka swego. Z matczyną czułością przekonujesz o miłości swej. Nie umiem wyrazić radości, która we mnie rodzi się. Oto wydobyłeś mnie z grobu, ofiarowałeś wolność. Pozwalasz, bym żyła w światłości Twej. Odkupiona krwią baranka, dzieckiem króla stałam się. Czegóż mogę pragnąć więcej? Cóż cenniejszego nad ojcostwo Twe? Nie mam nic, czym mogę, Panie, odwdzięczyć się za wszystko, co składasz w ręce me. Przyjmij moje tak na Twoją wolę. Ona sensem mego życia jest.